Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w drugiej kawie. Dziś moim gościem jest Paweł Kukiz, Kukiz piętnaście, Demokracja Bezpośrednia.
Dzień dobry redaktorze, dzień dobry państwu. Szanowny redaktorze.
Paweł, Paweł, włączyłeś rano telewizor?
Nie, ja z telewizora prawie w ogóle nie korzystam, bo wystarczy samo przełączanie po tych kanałach od, no nie będę wymieniał nazw kanałów, ale to jest człowiek w, zależności, w zależności od tego, jaki kanał włączy, żyje w zupełnie innym świecie, w zupełnie innej Polsce.
Jak wstałeś? Nie.
Dawno zrezygnowałem z, z telewizji, natomiast z przerażeniem klikałem po wszystkich portalach i widzę, że w, w tych dużych i widzę, że one są tam z apelem zablokowane zupełnie informacje. Tyle.
Przez, przez chwilę myślałem nawet o tym, żeby nasza rozmowa, żeby się nie odbyła po prostu, bo no, umawialiśmy się wczoraj, kiedy jeszcze nie było wiadomo, jak to się wszystko rozwinie, ale pomyślałem sobie, że ten świat z nadającą tylko jedynie słuszną telewizją i jedynie słusznym radiem, to jest to świat chyba, o który chodzi rządzącym.
Nie no, z całą pewnością.
I pomyślałem, pomyślałem, nie zrobimy im tej przyjemności i porozmawiamy normalnie.
Nie, no i słusznie, to jest zresztą jak zawsze najbardziej na tych wszystkich zamieszaniach cierpią te, z całym szacunkiem oczywiście dla portalu, ale te mniejsze podmioty nadawcze, tak to nazwijmy. To w ogóle jest dla mnie całe, jeśli chodzi, jeżeli jesteśmy już przy tej sprawie, to no, po pierwsze sam fakt kolejnego podatku, no to już przyprawia o zgrozę, bo to już jest opodatkowane absolutnie wszystko i opodatkowanie tak naprawdę naszej teraz rozmowy, bo to <laughs> będzie to, to o co chodzi, no to to jest już jakiś absurd. Za chwileczkę będzie podatek od oddychania, bo nie wiem, czy już wszedł, czy jeszcze nie wszedł, ale podatek od deszczu, przynajmniej taki był w planach. Powiem szczerze, nie wiem, czy on już został uchwalony, czy nie, więc opodatkowane jest absolutnie wszystko. Jeśli nawet miałoby się w jakiś sposób ten podatek w innej formule, jakiś opłat powiedzmy pobierać, to z całą pewnością należy zacząć od molochów, od Facebooka, od Google, od, od tego, od tego typu potęg, a nie z tego, co ja widziałem, najbardziej mnie przekonał na tych planszach, czarnych planszach, na dużych portalach, przekonał mnie któryś z punktów, nie wiem, czy trzeci, czy czwarty, który pokazuje, że te daniny potężne, te, to znaczy te giganty medialne będą płacić około stu milionów, natomiast dziewięćdziesiąt, dziewięćset milionów rocznie będą płaciły te mniejsze podmioty. No to jest nie, fatalne.
Kiedyś o tym rozmawialiśmy już, ale ja sobie przypomniałem też taki moment, kiedy nie, też nie, kiedy może nie było czarnej planszy, ale w ogóle nic nie było. Był taki dzień w polskiej historii. Ale zostawmy to, a ja chciałem dzisiaj obejrzeć sobie Igę Świątek. Nie mów, jeżeli wiesz, jak się skończył mecz, nie mów, będę próbował go gdzieś, będę próbował go gdzieś odnaleźć.
Nie wiem, nie, nie, nie mam pojęcia.
Nie wiesz, no to dobrze. Wróćmy do, do polityki. Powiem szczerze, Kukiz piętnaście, demokracja bezpośrednia brzmi groźnie.
Jak? Właśnie brzmi,
Wiesz, akcja, akcja, akcja bezpośrednia, akcjon, akcjon direct, jakieś takie, mam takie skojarzenia, że to jakaś taka dość bojowa formacja by mogła być.
jak ktoś jest zafascynowany bojowymi jakimiś organizacjami, no to ma natychmiast...
Nie zapomnij dodać le, lewackimi, lewackimi.
Ja takich, no niekoniecznie, bo są jeszcze też, były różne tam akcje bezpośrednie, niekoniecznie lewackie, były też prawackie. Wspomnę tutaj o Rote Armee Fraktion, czyli czerwone, czy frakcja Czerwonej Armii. No i tyle. Natomiast nie, ja, demokracja bezpośrednia to jest najpiękniejsze pojęcie na świecie, bo to jest, oznacza nic innego jak rządy, bezpośrednie rządy ludu. Czyli każda decyzja jest decyzją ludu, a nie jakiejś, jakiejś hierarchii partyjnej, jakiegoś, jakiegoś tam, jakiegoś tam okupanta. Oczywiście w takiej czystej formule ona w Polsce prawdopodobnie nigdy nie wystąpi, bo Polska jest zbyt wielkim państwem, zbyt ludnym państwem, ale w sposób wspaniały sprawdza się na przykład w Szwajcarii. Tam praktycznie wszystko regulowane jest poprzez, poprzez referendum.
Refer, referendum, tak.
Tyle, że tak, referenda, tak, czyli właśnie demokrację bezpośrednią. A ten skrót demokracja bezpośrednia, znaczy te, ten dodany, dodany jeszcze,
Kierunek.
nie, muszę powiedzieć wprost człon. Demokracja bezpośrednia to jest nic innego jak, jak taka, takie pokazanie, że jesteśmy otwarci na współpracę z każdym podmiotem, bez względu na światopogląd, czy to lewacki, czy to prawacki, dla których priorytetem jest właśnie, są zmiany ustrojowe polegające na zmianie sposobu wybierania posłów, na większym udziale referendów w sprawowaniu władzy przez obywateli, na sędziach pokoju i, i antykorupcji. Cztery punkty. Jest mi naprawdę obojętne, czy dana organizacja ma światopogląd lewicowy, czy prawicowy, czy ich liderzy są wierzący, czy niewierzący, czy są gejami, czy nie są gejami.
Praktykujący czy niepraktykujący, tak.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tyle, a co z tego wyjdzie, zobaczymy.
Paweł, to dość dobrze, to dość dobrze oddaje rzeczywiście kierunek i tą sprawę, z którą szedłeś do polityki, o którą ciągle walczysz. Szkoda tylko, że tak późno, bo być może ten, gdyby nawet w nazwie formacji, w nazwie koła było od samego początku to powiedziane, to może więcej ludzi, wiem, że o to ci chodzi, żeby ta idea się rozszerzała, żeby, żeby więcej ludzi wiedziało i rozumiało, o co w tym wszystkim chodzi.
Nie. Żeby więc...
Być może ten człon, jak to ładnie określiłeś, gdyby był dodany na samym początku, to może to zrozumienie byłoby większe, nie?
Nie, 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 na pewno. Znaczy wydaje mi się, że nie. Przede wszystkim, żeby ludzie zrozumieli, to ludzie muszą być edukowani. Żeby mogli być edukowani, to muszę, muszą być pieniądze na edukację tych ludzi. Ja przypominam, my do tej pory nie wzięliśmy ani grosza z tytułu tak zwanych subwencji partyjnych. To są dziesiątki, około do tej pory jakieś czterdzieści milionów zostały w skarbie państwa, nad czym za, za, ja się przekonuję, przekonałem, nad czym ubolewam, dlatego że te pieniądze mogły być spożytkowane właśnie na propagowanie e, zmiany ordynacji wyborczej, na edukację obywateli i tak dalej. No. Ja, jeszcze, ja nawet liczyłem na to, że skoro nie biorę tych subwencji, to pozyskamy większą wiarygodność, że, że, że poszedłem do, do polityki po to, by naprawić ustrój, a nie po to, żeby się tam na tej polityce paść. Natomiast niestety efekt był zupełnie inny. Ludzie powiedzieli, ludzie nie mają, ludzie mówią, to jakiś frajer chyba jest, no skoro on nie daje, tam kasa leży, on tej kasy nie bierze, głupi jakiś po prostu. <laughs> Po prostu i tyle. I zamiast zrobić dobrze sobie i, i idei przede wszystkim, to, zro, to zrobiłem sobie kuku i tyle.
Jest, jest taka jedna sprawa, która szczególnie tutaj lokalnie na Opolszczyźnie dość mocno ostatnio rozgrzewa opinię publiczną. To jest sprawa dwujęzycznych nazw, już nie tych, do których w pewnym sensie się przyzwyczailiśmy, czyli dwujęzycznych nazw miejscowości tam, gdzie one zostały wprowadzone, ale dwujęzycznych nazw przystanków kolejowych, słownie dwóch. E, I znasz sprawę, jak, jak rozumiem, znasz sprawę,
No znam, to jest sprawa, to jest sprawa z rodzaju jak Kali ukraść krowę to dobrze, a jak Kalemu ukraść krowę to źle. Czyli ja jestem przekonany, że gdyby w tej chwili zapytać pana posła Kowalskiego, proszę pana, czy jest pan zwolennikiem likwidacji nazw polskich na terenie Kresów, to by powiedział, że to jest w ogóle ta, takie myślenie to jest objaw, tak, to jest zbrodnia, to jest, to jest brak patriotyzmu i tak dalej, i tak dalej.
że to zbrodnia.
Ja uważam, że te nazwy dwujęzyczne powinny zostać, dlatego że jest, jeżeli, że jest po prostu spora grupa autochtonów, ludzi, którzy mają tożsamość, którzy mają swoją podmiotowość, swoją narodowość i to jest rzecz oczywista. Jakiekolwiek w ogóle propozycje, czy, czy głośne jakieś, jakieś larum, że, że tutaj coś się dzieje strasznego, Niemcy wrócili, <laughs> czy coś w tym stylu, to tylko szkodzi naszemu, przede wszystkim naszemu regionowi. I przerażające jest, że to poseł z naszego regionu tego typu komunikaty, komunikaty głosi. Ja powiem ci tak jeszcze oprócz tego, wiesz, Mówię zupełnie szczerze, i, że jednym z najwspanialszych posłów, na, znaczy takim pragmatycznym, pracowitym i, i działającym na rzecz Opolszczyzny jest Ryszard Galla. Wielokrotnie mam, mamy bardzo podobne też spojrzenie na, na ustrój polityczny, na, w dużej mierze mówię zresztą w tych swoich komunikatach o ustroju, który w jakiejś tam mierze posiadają Niemcy. Mieszana ordynacja wyborcza, możliwość referendów, no większy udział tych obywateli w sprawowaniu władzy. Ale wracając do samych nas, mówię, to w jednym zdaniu można, można zawrzeć. Kali ukraść krowę dobrze, Kalemu ukraść krowę źle. Tyle.
A przyjąłbyś pana posła Galę do koła swojego, tego do demokracji bezpośredniej?
<laughs> No ale to ja, jak powiedziałem, każdego, kto...
Bo to wiesz, trzeba się rozwijać przecież, nie?
Wątpię, czy takie, czy takie miałby, czy miałby zgodę, zgodę swojego środowiska na tego typu działanie. Myślę, że zresztą, ja, ja powiem szczerze, że gdybym na przykład był posłem na terenie ziem, nie wiem, ukraińskich, posłem polskim, to jakiś, powiedzmy, na takiej samej zasadzie, jak zagwarantowane miejsce w parlamencie polskim ma przedstawiciel mniejszości niemieckiej. Załóżmy, że na Ukrainie byłaby analogiczna sytuacja. Gdybym został takim posłem, nie wchodziłbym do żadnego koła, bo chciałbym reprezentować. To jest, oni mają bardzo specyficzną sytuację. To nie jest jakaś chorągiewka czy lawirowanie, tylko to jest dbanie o interesy tej swojej grupy, grupy narodowej. Więc nie, no. Zresztą Ryszard Galla nigdzie, nigdy, czy jak gdyby nigdy poseł, ja przynajmniej nie pamiętam takiej, takiej sytuacji, żeby poseł mniejszości niemieckiej gdzieś wstępował do, oficjalnie do jakiegoś klubu, do jakiegoś koła. No, się działo zawsze samodzielnie. Poseł niezależny.
Czy trzydzieści lat minęło i jeden dzień. Mówi ci to coś?
<laughs> No oczywiście, że mówi. Wczoraj była trzydziesta rocznica ślubu z, z Małgorzatą. No ale do tego jeszcze, zresztą sam pamiętasz, jeszcze trzeba dodać dziewięć lat tak zwanego chodzenia, czyli tak naprawdę trzydziesta dziewiąta rocznica od...
Znaczy ona przez pięć z tych dziewięciu czy cztery mieszkała w akademiku, a ty chodziłeś wokół tego akademika.
Nie tylko, czasami nie, uda, czasami nie udawało mi się wyjść stamtąd, takie były skomplikowane korytarze w tym akademiku.
To tak a propos chodzenia. Tak. Czasem, czasem z mrowiska też ciężko ci, ci się wychodziło, ale to już była nasza, to była nasza wina wtedy, w sensie.
Bardzo ciężko. No, no tak, ale potem nie zanieśliście tam, gdzie trzeba.
Tak, na, na dworzec, zdaje się. Nie, do Małgośki. Nie, już nie pamiętam. I zostawmy to.
Nie, to zostało.
Powiem ci szczerze, zobacz, popatrzyłem sobie na twojego Facebooka i zobaczyłem zdjęcia tego, tego chłopczyka, który tam występuje, to powiem ci, jednak widać, że to jest te trzydzieści lat.
Ale chłopczyk właśnie, chłopczyk niestety, niestety to chłopczyk w tym ciele został, bo gdyby tego chłopczyka nie było, to już normalny, dorosły mężczyzna pomyślałby, na cholerę mi jakieś tam szarpaniny za, w tym, w tym parlamencie, skoro mam świetną pracę, jestem rozpoznawalny, jestem lubiany, robię to, co, to, co kocham i zarabiam na tym spore pieniądze, mówię o muzyce.
Niestety.
Ale ten chłopczyk jednak gdzieś romantyzm i, i, i taka ideowość zwyciężyły. Mówię, nie poddam się, no nie będę żył w tej komunie, oto, która od osiemdziesiątego dziewiątego roku przetwa-, prze-, przepotwarzyła się na jakąś taką półkomunę, gdzie raz na cztery lata odbywają się tak zwane wybory, które trudno nazwać wyborami, bo nie każdy obywatel może startować, ale, ale partyjniak namaszczony przez partię, a w momencie, kiedy dana partia obejmuje władzę, dostaje identyczne instrumenty jej sprawowania jak kiedyś P Z P R, czyli zawłaszcza całe państwo, nie musząc się liczyć absolutnie z nikim.
Jest jakiś pomysł na to, bo nie wiem, czy zauważyłeś, ale w ostatnich sondażach już nie tylko, że podawane jest jakieś tam poparcie dla ruchu Kukiz piętnaście, tylko w ogóle formacja jakby przestała się pojawiać w sondażach.
Ja nie chcę form-, ja nie chcę, nie.
Rozumiem, że musicie, musicie mieć jakiś pomysł, żeby istnieć.
Tłumaczę pierwszy podstawowy, znaczy pomysł. Pierwsza podstawowa sprawa to jest jedna rzecz, bez pieniędzy nie ma szans, żeby propagować tę ideę. Jeżeli idea nie jest rozpropagowana, no to ciężko poparcie. Jeżeli spada poparcie, to, to z kolei masz mniejszy dostęp ustawowy do mediów. Także to wszystko się, na tym to polega. To jest właśnie też przykład tej Magdalenki. Tylko ci najsilniejsi, którzy podzielili się kasą przy okrągłym stole, do tej pory mają jakieś znaczenie w polityce. Reszta to są wszystko efemerydy, jakieś tam meteoryty, które się tam pojawiają, znikają. Jest i tak ogromnym sukcesem, że ta idea, którą niosę, przetrwała już drugą kadencję. Poza tym jest jeszcze jedna sprawa. W tej chwili ta sytuacja polityczna wygląda w taki sposób, że zaczyna pojawiać się szansa, światełko takie, że, że jakieś postulaty będzie można wprowadzić, dlatego że tych pięciu posłów, z którymi jestem obecnie, plus uważam, że szósty, czyli Agnieszka, w tych w takich sprawach zasadniczych zapasowy poseł, jest w tej chwili więcej waży w tym, w tej kontekście politycznym niż czterdziestu w dwa tysiące piętnastym. I być może dojdzie do takiej sytuacji, że któraś z tych stron, któraś z opcji, czy opcja rządząca, czy druga, będzie potrzebowała dokładnie tych pięciu szabel.
Będzie potrzebowała.
Wtedy zagryzę zęby i pod warunkiem takim, że zmienimy ordynację wyborczą na mocy porozumienia z tą dużą partią, na model mieszany, wprowadzimy sędziów pokoju i ustawę antykorupcyjną, wejdę w koalicję, tak jak zresztą mówiłem, wejdę w koalicję z każdym, od Roberta Biedronia przez Hołownię, gdyby był w Sejmie, czy, czy tam pana Czarzastego, aż do pana Kaczyńskiego, kto za, zagwarantuje realizację, będzie miał moce sprawcze i zagwarantuje realizację tych postulatów, bo gdyby one weszły w życie, to zmienia się jakość polityki i sposób funkcjonowania państwa. Nie, oczywiście nie od razu, ale za jakiś czas. Gdyby na przykład było, były referenda, to można, to dyskusja w cudzysłowie na temat aborcji nie odbywałaby się na ulicy, a przy urnach referendalnych. No to jest zasadnicza, zasadnicza sprawa. Jak ja słyszę argumenty, że referenda są za drogie, to zastanawiam się, zresztą złożyłem interpelację, jeszcze nie dostałem, nie dostałem na, na tę interpelację do M S W I A odpowiedzi, ile kosztuje zabezpieczenie tego typu zdarzeń jak manifestacje uliczne i gwarantuję ci, że kosztują znacznie więcej niż organizacja referendum.
Paweł Kukiz, lider Kukiz piętnaście, szef koła Kukiz piętnaście Demokracja Bezpośrednia.
Znaczy tym szefem, tym szefem jestem przede wszystkim z tego powodu, że trzeba było szybko założyć koło, natomiast później wolałbym tym szefem nie być.
Tak to się nazywa.
Nie chcę być żadnym szefem, ja szefem jestem na scenie i to mi wystarczy. Nie chcę być, żad-, nie chcę być żadnym szefem żadnej partii, chociaż partia jest. I, i, i też no, jako instrument po prostu do, bo bez, bez tego nie można jednak funkcjonować zupełnie w tym systemie, niczego się nie osiągnie, ale tym szefem chcę przestać być jak, jak najszybciej, chcę jak najszybciej wyjść z tego szamba, które próbuję osuszyć, ale nie wyjdę z tego szamba i będę się taplał w tym bagnie do tego momentu, dopóki nie osiągnę celu w postaci zmiany ustroju państwa. I to wszystko. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Paweł Kukiz, bez zbędnych przymiotników. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.